Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Tomb Raider Polska i zapraszam na projekt z drugiego Tomb Raidera w trybie Nowa Gra Plus. Cały projekt jest nastawiony na to, aby przejść grę w czasie krótszym niż sześć godzin. Wenecja Plus to jest level, który nas interesuje dzisiaj i w tym levelu użyjemy pokaźnego skrótu, żeby jak najszybciej ten poziom ukończyć. Pokażę Wam, jak to zrobić, żeby osiągnąć czas poniżej dziesięciu minut w tym poziomie. Dobra, ustawimy się tu. Ok. Kolej zdjęty. Nie bez problemów. To nie szkodzi. Ważne, żebyśmy na jednym zdrowiu to przeszli, bo w tej grze leczyć się nie można w N G plusie. Nie ma w ogóle apteczek, także jedno życie, jedno zdrowie i z tym musimy sobie radzić. Dobra, wpłyniemy sobie tu, żeby użyć e, przycisku. Generalnie sam początek jest dokładnie taki sam jak w podstawowym przejściu, więc tu niewiele się zmieni, jeżeli w ogóle cokolwiek. Natomiast w drugiej części tego poziomu sprawa będzie zgoła inna. Dobra, flary po lewej stronie omijam. Nie będą mi potrzebne w takich ilościach. Zresztą, kto oglądał moje podstawowe przejście, to pewnie pamięta, że tych flar miałem już tak dużo później, że nie było co z tym robić. Dosłownie kilkadziesiąt zostało mi do wykorzystania. Dobra. Okej. Pieska zdjęliśmy, nawet nas chyba nie ugryzł. Ani razu. Czyli przeciwnicy na razie załatwieni w stu procentach. No i dobrze. Dobra. Teraz interesuje nas kluczyk, który zdobędziemy tu na balkonie.
Aha.
Ten klucz posłuży nam do tego, aby stąd w ogóle się wydostać z tej całej pierwszej strefy. Dobra, teraz poskaczemy trochę po baldachimach. Proszę bardzo, idealnie.
I wracamy do hangaru dla łodzi. Użyjemy sobie kluczyka i wyprowadzimy motorówkę. I to właśnie z motorówkami jest związany skrót. Za niedługo wam pokażę, o co chodzi. Ustawiamy się tu na razie. Proszę, z wyskoku można wylądować w motorówce. Teraz uwaga, bo tu koleś jest. Zamieniamy go sobie. Sekrety w tym poziomie również zostaną pominięte. Dobra, tu się zatrzymam, bo jest amunicja do zdobycia po lewej. Amunicja do Uzi. Przyda się na pewno. I to za chwilę nawet. A teraz odstawimy motorówkę na miejsce docelowe. Czyli tu. Dobra. Teraz naszym celem jest podniesienie poziomu wody. Zaraz się tym zajmiemy. Najpierw posprzątamy jeszcze paru przeciwników. Najpierw szczurka. Teraz Uzi w ręce. Elegancko. Ciasne pomieszczenie. Koleś z pistoletem, więc niebezpiecznie. Było. Ale wyszło po naszej myśli. Teraz się przepłyniemy znowu troszkę, bo da się wpłynąć tutaj. O, proszę bardzo. To też taki mini skrócik, można powiedzieć, żeby nie iść naokoło. Górą. No i teraz bierzemy sobie motorówkę i popłyniemy najpierw w lewo. Dobra, żeby się nie rozwalić. Tego pana z przodu również warto będzie załatwić. Jeżeli nie w ten sposób, to w ten. Ha. Pięknie. Tę motorówkę rozpędzamy i wskakujemy. Dobra, droga oczyszczona, jeżeli chodzi o e, miny morskie. Jeszcze przeszukam sobie tego martwego kolesia.
Aha.
I właściwie zaraz będziemy kończyć poziom. Tak, dobrze słyszycie. Lecimy do czasówki.
Dobra, tego pana również trzeba będzie szybciutko wyminąć. A zdrowia powinno nam spokojnie wystarczyć. Dobra, tu mamy pomieszczenie, które nas interesuje właśnie z czasóweczką. I z przeciwnikiem, którego też trzeba będzie dorwać. Myślę, że zrobimy to uzikami. Ok, zginął. I o to nam chodziło. Teraz zabieramy motorówkę do środka. Proszę bardzo, wpłyniemy sobie. Ustawimy się mniej więcej. Mniej więcej tak. Do tyłu jeszcze troszkę. O. Idealnie. Zabierzemy jeszcze troszkę amunicji. Na odchodne. I czas stąd spadać. Odpalamy czasówkę i śmigamy prościutko do wyjścia. Bez używania skrótów, bez szukania kluczy i robienia sto tysięcy innych pobocznych rzeczy. A prawie mnie załatwił, zobaczcie. Znowu zdrowie mi miga. Ale to nie szkodzi, ponieważ my ulatniamy się stąd w podskokach. Papa, siedem trzydzieści pięć. Tyle wystarczyło, żeby Wenecję Plus ukończyć. Jak widzicie, da się tutaj naprawdę motorówką załatwić ten level bez używania skrótów. W sensie podnoszenia tych dwóch bramek. Więc da się wpłynąć nawet na okrętkę i zdążyć w zamykające się drzwi. To tyle ode mnie. Jeżeli wam się podobało, to oceniajcie, piszcie komentarze. Oczywiście zapraszam też do subskrypcji kanału Tomb Raider Polska, bo więcej, myślę, fajnych, ciekawych materiałów będzie z każdym kolejnym dniem. Do usłyszenia. Cześć.